I am Japanese samurai.
Jak na pewno zauważycie, dzisiejszy odcinek będzie dość stary. Będzie on, można powiedzieć, w hołdzie dla wspólników, którzy niestety z różnych przyczyn z nami nie grają. Pokazuję wam go dlatego, że wyszedł dość fajnie, jest to rola, której u mnie na kanale jeszcze nie było. No i chcąc nie chcąc, mam jeszcze parę takich e, starszych odcinków, które z czasem będę wam powoli wrzucał. Hej, hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Kolejny odcinek, kolejna premiera, dzisiaj taki krótszy, starszy odcinek, ale z roli impostorskiej, której jeszcze nie było. Mamy Stefka, który już dawno z nami nie gra, mamy Westinkę, mamy Bobra, no Sasankę. Mam nadzieję, że jeszcze z tą ekipą będziemy mieli okazję kiedyś tam pograć, a tymczasem odcinek i od razu szybki przycisk.
Tak.
Zgadzam się z nią.
Tak.
Tak, ale co wy chcecie zrobić?
Voted.
Wiesz, wiesz, Wedek, co?
Bo ogólnie...
Ale stary, ja jestem tym razem uczciwy.
tak, tak.
Halo, ja mam megafon parówy.
Dajcie Westinę powiedzieć.
No właśnie, bo ogólnie to mam torcza, co nie? I widziałam, jak Venqu zabija.
No wszyscy.
Ale No, halo, nikt nie, nikt nie padł.
Chciałem powiedzieć.
Wenek, ja chyba... Czekaj.
Nikt nie umarł.
Ej, ale nie, ja jestem dobra, po, powiem tak, nie jestem impostorem. Jestem
Tak.
Serio, Westinka do bana.
człowiekiem.
Westinka ma egzę na ciebie, Venqu.
Albo może Jestera.
Nie, Westinka do bana. Westinka do bana.
Nie no.
Czemu ja?
Venqu ma
Mówisz, że za, mówisz, że widziałeś, jak zabił, a wszyscy żyją.
No bo Timelord mnie cofnął.
Tak,
Timelord mnie wcofnął.
Masz
Ta, Timelord mnie wskrzesił.
Tak.
Time Lorda już nie ma, przypominam.
Jak to nie? Kremy na cofniętej wersji, nie widziałeś?
Była aktualizacja przecież.
We...
Ej, co jak on ma Jestera?
Nie, będzie szybko.
I jak widzieliście, tutaj bardzo prawie udało się wywalić Wenka. Generalnie tutaj yy, małe lore, yy, ten przycisk poleciał dlatego i Venqu prawie wyleciał, bo w momencie jak wtedy nagrywa, był live i nagrywaliśmy, to on miał chyba cztery czy pięć razy z rzędu impostora, <laughs> więc wiadomo. No ale dla mnie jako impostora ten przycisk bez wywalenia Wenka był dość słaby, bardzo słaby. I teraz zobaczycie, co wymyśliłem escapistem. Założyłem sobie tam y, pineskę, rzuciłem takiego kunaja, ten motyw kunaja na miniaturce to się właśnie wziął troszeczkę z y, Naruto, y, konkretnie z techniki Minato, gdzie on do tych kunai może się teleportować. No i zabijamy w specimenie, ale nas tam nie było. <laughs> Hmm.
Dobra, ciało było w specimenie przy tym liczeniu. Mogę niestety sklirować Bobra, bo był w labie.
Dziękuję.
Bober jest, bo Bober się urósł trochę. No.
No,
Ale to tylko jeden. Tylko jeden kill.
Rafała i Rafix też byli w labie, więc oni są czyści z tego fraga.
No co ja poradzę, że trochę za dużo drewna się nawcinałem, no.
Spoko, ale wiecie, nie ma sensu tak kogokolwiek czyścić na sto procent, bo mamy tylko jednego fraga.
No właśnie, jedno
No właśnie, skip, skip.
No
Po prostu
Ja powiem tak, jak ja jestem impostorem, to zauważcie, zauważcie, że szybciej fragi lecą, niż tylko jeden na dwa, dwa spotkania.
No to fakty. Dobra, bierzemy.
No
Nie, to zasłona dymna, na pewno.
No, ma to trochę sensu.
Tym razem jesteś neutral killer.
Nie łapię tego.
Jestem wspólnikiem.
Neutral killerem.
Nie.
Widziałem, jak
Destiny Danik do ciebie wbija za dwa tygodnie.
Nie,
O nie.
nie.
Widziałem, jak Venqu wchodził do storage'a.
Powiedział, że na wakacje chce przyjechać.
Ej, dobra, bo już tak skipujemy, a może coś
Może?
Nie no, jak
chciałem?
Venka mogę sklirować.
No mówiła, że w specimenie, nie?
Nie.
Ale co się dowiemy?
Ja mam najbardziej bezużyteczną rolę na świecie, więc no.
Jaką,
Mamy chyba.
O jest.
Jaką masz Bober rolę, przyznaj się.
No, to jest bar tak bardzo nie bezużyteczne w tym modzie.
Dobrze wiesz, Turet.
No survivor, no.
To jest
Oprócz połowy roli.
Spokojnie, ja lubię survival.
Ja tam guzik czy ja...
Ja też w sumie lubię.
Co, co z tego, że Survivor, ja przecież i tak jestem grubciem, to jak zginę, to bez różnicy.
Mogę chodzić
No.
Nie.
A dobra.
Survivorem to chyba...
Kurde, nie pamiętam.
Nawet tasków nie musisz robić, już zwykły crewmate z Vanity jest lepszy.
No musisz na każdego uważać.
Bez kitu.
Ale możesz trollować i robić jakieś dziwne rzeczy.
Hmm. To co ja?
Możesz być jesterem, ale żeby wygrać.
Ja, ja jak, ja jak już mówiłem, jeśli ktoś może mi dać ten e, akt ła- łaski w formie eutanazji, to będę wdzięczny.
W inny, inny sposób.
Venqu, słyszysz?
Ja polecam.
Strzelaj bobra.
Wenka trzeba strzelić, Imo.
Się to w końcu
Tak.
Venqu, jaką masz rolę impostorską?
Nie no, ma neutral killera.
Ja jestem wspólnikiem, bo naprawdę ciała by leciały szybciej. Zauważ to.
Nie no, masz minera, na pewno.
Skip, skip.
Nie, to nie.
Odstrzelę cię.
To nie
Trzeci raz z rzędu, nie, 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 nie.
Odstrzelę cię.
To było za dobrze.
Ty masz minera.
No dobrze, no i lecimy płynnie dalej do naszej gierki po meetingu. Mamy dalej trzech impostorów, sytuacja wygląda nieźle. Teraz tak, no trzeba gdzieś zamarkować, tak? No to markujemy się przy kółku, jest to dość dobra miejscówka. No bo że ktoś akurat kręci kółkiem albo fejkuje kręcenie kółka, to można się nadziać, ale tutaj pif, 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 paf, e, fejkowanko strzelanka, Tanon widzi, więc ja mam rączki tutaj, jestem czystym y, crewmate'ikiem oczywiście dalej zbijamy sobie cooldown, mniej więcej tak, Tanon przyszedł, sprawdził, tak, nie, fejkujemy, jesteśmy uczciwi. No ale jak już było sprawdzenie i poszły światła, to zobaczcie, kamera się świeci i tutaj cała trójeczka nas wpadła. Ja wtedy tego nie zauważyłem. Więc tu cała trójeczka impostorów wpadła. Na nasze szczęście na meetingu stało się to.
Dobra, pierwsze pytanie. Wojtuś, bo ty teraz wybiegałeś z laba, tak?
Tak.
No to nie zauważyłeś ciała na tego, na rakietce?
Nie zauważyłem.
Mhm.
Turet, bo mam ważne info.
No.
Venqu, czemu jesteś Venererem? Czemu ty tak robisz? Halo?
Nie, to Stefan zrobił.
A ty, a ja mam pytanie do Westiny.
No Co?
Czemu masz egzę na Wenka?
No nie, no czekaj, mówię ci sytuację. E, idę sobie w dół, od lewej od komsów, spójrz sobie na mapę, co nie, idę i nagle widzę, ej, jakiś chłop biegnie sobie zakamuflowany, nie myślę, kurde, Venerer, ale tak ogarnęłam.
Strzelać czy nie strzelać?
Cofnęłam się za nim i okazało się, że to jest Venqu, kurde.
To był, przecież to był...
No nie, no to nie byłem ja, czekaj, czekaj. Właśnie mi się wydaje, że to byłaś ty.
No nie, no to byłeś ty.
Zaraz, ale to Venqu czy, czy Stefan, kto był Westinę?
Venqu czysty.
Nie.
Co wy chcecie ode mnie nagle?
Turet, Venqu i Wojtek są duo znowu.
No. No najprawdopodobniej.
Nie, no, wygłosujmy.
Nie, no czekaj, y, moment, Westi.
Szósty.
Ja to widziałam, Venqu, i ty wiesz, że ja to widziałam.
Jeżeli chcecie pewniaka mieć teraz... Mm, Westi, dasz mi powiedzieć.
No mów, śmiało.
No bo ty mnie ciągle atakujesz, a ja nic nie zrobiłem.
No zrobiłeś, no.
Jesteś szósty raz impostorem.
No nie, no. Ja byłem uczciwym wspólnikiem.
To znaczy byłeś.
Ej, dobra, kto był na kamerach na końcu?
Nikogo nie było na kamerach.
Kto był na kamerach?
Nie świeciły się.
No na końcu.
Kto był na kamerach?
Nie no.
No nikogo nie... Nie no, ktoś był.
Był, serio. Jakieś dziesięć
Może ciało padło jedno kamerach,
Możemy na początku wyrzucić Rafatalo, bo on jest na pewno.
Nie, najpierw ciebie.
Wyrzucimy Wenka.
Wyrzućmy ciebie.
Nie, Westinę ma egzę.
Nie.
Wyrzućmy Wenka.
Dobra, słuchajcie, zróbmy tak.
Venqu czysty.
Wojtuś ma drugiego.
Zróbmy tak, e, jak nie, to wyrzućcie Rafatello, a potem jeszcze jest Stefek, pamiętajcie moje słowa.
Ale Rafatello?
Rafatello zrobił.
A skąd te podejrzenia?
Ja zapamiętam twoje słowa, Wenek. To
Bo jesteś drugim impostorem.
Dobra. Rafatello, Stefek, Gawwik, Westinę, te cztery osoby.
Stefek, bo mamy trzech impostorów.
Boże, Stefek, nie dmuchaj w mikrofon.
Okej.
Co to za oskarżenia?
Westinka ma egzę na Wenka.
A Wojtuś jest drugim impostorem.
Dokładnie.
Nie no, Venqu, jak mogłeś w ogóle?
A jak wywalicie Wenka, jak zobaczycie, że Venqu był crewmate'ową rolą, to, to mnie nie wywalajcie.
Nie, wywalimy cię.
Venqu.
Hmm.
Venqu, Venqu jest.
Ja bym się chciał dowiedzieć, skąd te oskarżenia, Venqu.
Biegał jako
Destiny jest tym Venererem całym śmiesznym.
Tak, tak, jest.
Tak, ale nie, tam bym podałeś bardzo długą listę osób podejrzanych.
Albo Venqu jest Oracle, albo Aurialem.
Dobra, jak chcecie, dawajcie na mnie, ale zobaczycie, że ja jestem czysty.
Okej.
Venqu jest impostorem.
O.
O,
No i tu.
Aha.
Brawo dla dyktatora, czy tam prosekutora. I nasz kamerownik Doomsayer robi papa, bo widzicie, Venqu był tym kamerownikiem, on nie mógł wsypać całej naszej trójki, yy, bo mu, musiał, bo próbował wygrać grę jako neutral, jako domestos, więc my mieliśmy tutaj takie pole i szczęście, że udało to się zakończyć w ten, a nie w inny sposób. Tu już gierka była spoko, była kontrolowana. W momencie, w którym udało się wyrzucić Wenka przebrzydłego kamerownika. Tutaj kolejne dobre miejsce, gdzie można sobie rzucić kunaja, yy, przypiąć pineskę, czy jak to się tam zwie, dropship. W tym takim końcowym aspekcie rozgrywki mało kto już tam zachodzi. Tutaj sobie oczywiście otwieram specimenka, no i mamy zgaszenie świateł. Nam trzeba było tutaj tylko znaleźć ciało. Znalazłem Eliksona. No a raczej on mnie znalazł, więc mogę go tu ciasnąć, teleportować się, poudawać. No ja zawsze w drugim etapie robię bardzo późno ten kluczyk. Już widziałem tureta, z, więc nie chciałem przeszkadzać. A tu jak widzicie, Stefan ładnie zakończył grę.
No nie, no co to
Ładnie.
Nie.
Gratki.
Powiedziałem wam trio.
No nie,
Stefek, Gawwik, Rafatalo.
Jakim cudem ty mnie szybko zabiłeś?
I tym miłym as aspektem naszego zwycięstwa, naszego trio kończymy dzisiejszy odcinek. Jest to dość szybki odcineczek. Yy, następny już yy, postaram się coś wybrać z bardziej waszych takich sugestii, z komentarzy, więc piszcie te sugestie, ja o nich oczywiście pamiętam, tylko no, widzowie, troszeczkę wszystko w swoim czasie. Ja też mam jakieś tam swoje plany i też chcę te starsze odcinki powoli wypychać, więc mówię, w następnym, yy, następny piątek za tydzień obiecuję, że to będzie jakiś odcineczek z waszych yy, sugestii, bądź zbliżony. I co? Widzimy się za tydzień. Zachęcam do subskrybowania na mojego kanału, zostawienia jakiegoś łap jakiejś łapki w górę bądź miłego komentarza. To pomaga w rozwoju i będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, wspólnicy, widzimy się za tydzień. Bye już.